A miałeś mnie połączyć z Andrzejem, Wojciu. Połączyłeś mnie? No już poczekaj, panie, łączę ciebie. Halo? Już, dobra. No już, panie, do ciebie, trzymaj.
Dobra, to chuj ci w dupę, stary! Ja tu na deszczu! Wilki jakieś! Przyrzekaliśmy sobie ten film od lat!
No a co, to nie był Andrzej? Tak wyszło. Panie, zobacz. O, Andrew przysłał jakiś film. Chodź, sprawdzimy go. Może im pokażemy, co? A co przysłał? Pokaż mi, chodź zobaczymy. Okej, film jest bardzo fajny, więc zapraszam Was na film od Andrzeja.
I teraz jak sprawić, żeby podnieść poziom życiowej energii, takiej witalności? Są trzy elementy, które musisz zadbać, żeby żyć w takiej równowadze i żeby jednocześnie mieć poziom energii, ponieważ jeżeli nie będą te trzy zbiorniki wypełnione, to zawsze będziesz czuł, że może masz dużo energii, ale to nie jest twój pełen potencjał. Więc pierwsze to jest twoje ciało. Pierwsza rzecz do tego, żeby mieć odpowiedni poziom energii, to spać odpowiednią ilość godzin. Ile masz spać godzin? Nie jestem w stanie Ci tego powiedzieć. Natomiast ogólnie można powiedzieć, że jako normę jest około 7-8 godzin, które człowiek potrzebuje wyspać się odpowiednio, żeby mieć odpowiedni poziom energii do funkcjonowania. Druga rzecz to są regularne ćwiczenia. 3-4 razy w tygodniu, odpowiednie, dobrane. Być może jesteś w takim wieku, że potrzebujesz to już zrobić pod kontrolą lekarza, ale potrzebujesz regularnie ćwiczyć. I trzecia rzecz, odpowiednie żywienie. Czyli im bardziej naturalne żywienie, tym lepiej, pić dużo wody. Czyli takie proste wskazówki, oczywiście to nie jest wykład ekspercki na ten temat, nie będę wszystkiego omawiał i też tutaj są różne sytuacje. Natomiast jest bardzo dużo materiałów na ten temat. Jeżeli zadbasz o swoje ciało, jak to mówią, w zdrowym ciele, zdrowy duch, dbając o swoje ciało, twój poziom energii będzie duży.
Drugi składowy element to jest dusza. Dusza składa się z trzech czynników. Z rozumu, z woli i z emocji. Czyli rozum. Odpowiednie informacje, którymi karmisz swój umysł, dodają ci albo odbierają energii. Czyli jeżeli słuchasz ciągle wiadomości, gdzie tutaj tego zabito, tutaj kogoś zgwałcono, tu ktoś był nieuczciwy i tak dalej, to w końcu przesiąkasz tym i zaczynasz być pozbawiany energii. Jeżeli zdobywasz wiedzę, to twój poziom energii wzrasta i potrzebujesz zdobywać wiedzę dwojakiego rodzaju. Pierwsze taką wiedzę bardzo lewopółkulową, czyli na przykład kiedy czytasz jakiś poradnik, ale też tą prawopółkulową, czyli kiedy czytasz książki beletrystyczne, jakieś opowieści. Oczywiście możesz mieć preferencje, że wolisz bardziej poradniki albo takie książki, ale jeżeli będziesz dostarczał odpowiednich, zdrowych informacji dla obu półkul mózgu, to twój rozum będzie nabierał energii. Drugie, emocje. Emocje wiążą się z ludźmi. Jeżeli przebywasz wśród ludzi, którzy ożywiają cię, pobudzają cię, po spotkaniu z którymi czujesz entuzjazm, to to jest ten rodzaj emocji, ten rodzaj relacji, których potrzebujesz szukać. Ożywiające relacje. I trzeci element, jeżeli chodzi o duszę, to jest twoja wola. I tu jest bardzo ciekawa rzecz. Jak kształtować swoją wolę? Chodzi o prostą rzecz. Dotrzymywanie obietnic. Czyli jeżeli mówisz sobie, dobrze, będę regularnie ćwiczył i nigdy nie ćwiczyłeś, może nigdy to przesada jest, ale nie ćwiczyłeś na przykład ostatnie 10 lat. Ja mam kiedyś taką kartkę na Facebooku, siedzi dziewczyna i mówi, dzisiaj znowu nie ćwiczyłam, to już 5. rok z rzędu. Więc jeżeli to jest twoja historia, to może nie wymyślaj od tego, że będę codziennie rano biegać przez godzinę, może zacznij od tego, że codziennie rano zrobię pompkę. Jeżeli zaczniesz tylko od tego, to na początek niby to nic nie zmienia, ale zmienia jedną rzecz. Twoja wola się wzmacnia i jednocześnie wyrabiasz nawyk. Twoja wola się wzmacnia, bo robisz małe zobowiązanie i dotrzymujesz kroku, a wyrabiasz sobie nawyk regularnego ćwiczenia i z czasem te ćwiczenia będą bardziej intensywne i będzie większy efekt. Więc rozum, emocje i wola. I trzeci składnik to jest ludzki duch, czyli on jest odpowiedzialny za relację z Bogiem. I tutaj kwestia jest bardzo prosta. Ty mówisz do Boga, Bóg mówi do ciebie. Kiedy ty mówisz do Boga, czyli twoja modlitwa, jeżeli są ludzie, którzy mówią, ale ja nie wiem, jak się modlić, to jest bardzo proste. Wystarczy, że Oprzesz swoją modlitwę o taki prosty schemat. Dziękuję, przepraszam i proszę. Podziękujesz za to, co było dobre w twoim życiu, przeprosisz za to, co zrobiłeś niewłaściwie i poprosisz o to, czego potrzebujesz. I druga sprawa to jest, jak Bóg ma mówić do ciebie. Dla mnie takim podstawowym narzędziem, w jaki Bóg mówi do mnie, to jest Biblia. Otwieram Biblię i czytam. Pamiętam taki moment, kiedy zaczynałem firmę i rzeczy nie szły i w pewnym momencie pomyślałem, trzeba będzie chyba firmę zamknąć. Czytałem Biblię, przeczytałem dwa fragmenty, które mnie bardzo ożywiły. Właśnie dodały mi tej życiowej energii i pomyślałem sobie, wow, tak, wierzę, że mi się uda. Co było potem? To nie było tak, że wow, w jednym momencie wszystko się zmieniło, ale to dodało mi siły i energii, zaczerpnąłem z tego nadzieję, zacząłem krok po kroku robić dalej rzeczy, nie poddałem się i efekty zaczęły przychodzić.
Podsumowując najważniejsze punkty z przesłania Andrzeja. Pierwsze, drugie, no i trzecie. Mam nadzieję, że film od Andrzeja pomógł Wam przyswoić pewną wiedzę, którą będziecie mogli sobie praktycznie wykorzystać. Ale żeś dał zakończenie i popis, Wojciu. Masakra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Słuchaj, co ci powiem?
To ci powiem, ale ci powiem. Ciepło.